Witam w kolejnej praktyce. Tutaj Aga. Zapraszam dzisiaj na dość krótką praktykę vinyasa jogi skoncentrowaną na obszarze naszych bioder. Będzie trochę ćwiczeń mobility, będzie trochę rozciągania, a wszystko przeplecione fajnym, płynnym flow. Możesz mieć koc, jeśli Twoje kolana są wrażliwe. Możesz mieć również w zasięgu ręki bloczki lub książki. Pamiętaj o akceptacji swoich zakresów, o bezpiecznej praktyce. No i życzę Ci dużo, dużo przyjemności i uważnego, świadomego ruchu. Zaczynamy w pozycji stojącej. Jesteśmy w studio Lula W na warszawskiej Ochocie, gdzie prowadzę również zajęcia stacjonarne, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Zaczniemy sobie na początku maty w pozycji góry, Tadasana. Połącz ze sobą duże palce stóp, rozchyl delikatnie pięty, dłonie zwróć wnętrzami do przodu, aktywna pozycja, odbij się od pięt, wyciągnij swoje ciało ku sufitowi lub ku niebu. Weźmy głęboki wdech nosem i luźny wydech ustami. Poczuj, jak barki się opuściły. I raz jeszcze wdech i wydech. I z wdechem unieśmy ręce wysoko nad głowę, wyciągając całe nasze ciało. I z wydechem odblokuj kolana i miękko zejdź do skłonu. Puść luźno głowę. I wdech, wydłuż plecy w półskłonie. Z wydechem wejdźmy do klęku podpartego. I wdech, pozycja krowy, plecy wklęsłe. Wydech, koci grzbiet, zaokrąglij plecy. I wdech, neutralny kręgosłup, połącz ze sobą kolana. Ok. I teraz tak, lewa pięta zbliża się do pośladka. Odwodzimy stopę na zewnątrz, tak żeby wylądowała poza matą na palcach. Ciężar ciała odrobinę w tył i teraz podnosimy lewe kolano. Lewa pięta może być na macie, może być w górze. I odpychając się od dłoni, wysyłamy ciężar ciała mocno w tył. Siadamy na prawym pośladku, odpychamy się od dłoni. I wracamy tą samą drogą. Prawy pośladek w górę, lewe kolano do prawego. Zatrzymaj chwilę, poczuj ruch, rotacja wewnętrzna w biodrze. Lewa stopa do góry i wraca na swoje miejsce, na matę. I druga strona. Prawa pięta do pośladka, stopa na zewnątrz maty na palce. Unosimy prawe kolano, rotacja zewnętrzna, odpychamy się od dłoni, lewy pośladek do tyłu.
Mocne dłonie, możesz wejść na opuszki. I wracamy tą samą drogą. Lewy pośladek góra, prawe kolano do lewego, rotacja wewnętrzna. Podnosimy prawą stopę i wracamy stopą na matę. I troszkę szybciej. Lewa do góry stopa, na zewnątrz, kolano góra, biodra w tył, wyciągnij. I powrót. Do góry, kolano do kolana, stopa do stopy. I druga strona. Prawa stopa na zewnątrz, kolano góra, ciężar ciała w tył. I powrót. Biodra góra, prawe kolano do lewego, stopa do stopy. To jeszcze raz. Stopa na lewo, kolano góra, ciężar ciała w tył. I powrót góra, kolano mata, stopa mata. Prawa noga na zewnątrz, kolano góra, pośladki w tył, góra, kolano do kolana, stopa do stopy. I kolana szeroko na boki, palce stóp połączone, grzbiety stóp, mata, pozycja dziecka. Wyciągamy się, bierzemy wdech i wydech. I z wydechem kręg po kręgu unosimy się w górę, ciężar ciała do przodu, opuszczamy biodra, a podnosimy stopy. Łokcie mogą być proste, ale nie w przeproście. Jak jest za intensywnie, zegnij łokcie. Łokcie do tyłu, ściągnij łopatki. Stopy zbliżamy do pośladków, unosimy klatkę ciut wyżej, wdech. I z wydechem rozluźnij stopy, opuść cały przód ciała na matę, stopy na szerokość bioder. I teraz lewą rękę przenieś sobie do boku, prawa zostaje tak jak była. Zbliżamy prawą stopę do pośladka, przekręcamy się na lewy bok z intencją dotknięcia prawą stopą do lewej dłoni. Zostań, wdech i powrót na przód ciała, na matę. I zmiana strony, lewa dłoń pod bark, prawa do boku. Lewa stopa do pośladka, przekręcamy się na prawy bok, chcemy dotknąć stopą do dłoni. To jeszcze po razie. Powrót do przodu. Prawa ręka pod bark, lewa na bok. Prawa stopa do dłoni. I zmiana. Prawa ręka do boku i lewą stopą chcemy dotknąć do dłoni. I wróćmy sobie do centrum, dłonie pod barkami i wdech, pozycja kobry. I z wydechem unosimy się na kolanach do pozycji dziecka. Weźmy wdech i wydech. I kręg po kręgu podnieś swój tułów do góry, siadając na piętach, odkręć barki.
I wstaniemy sobie na kolana. Unosimy ręce do góry. Ciężar ciała na lewe kolano, wyciągamy prawą nogę przed siebie i obniżamy biodra mocno do przodu. Aktywna prawa stopa, mocne pośladki. Sięgnij rękami wyżej, wdech. Wydech, wróć do centrum i prawa stopa po skosie. Odrobinę na prawo. Kolano śledzi duży palec i znów wykrok boczny. I wracamy. No i prawa stopa całkiem do boku, pięta w linii kolana i znów wykrok boczny. I powrót. I tą samą drogą wracamy. Prawa stopa po skosie i wydech, wykrok, powrót, wdech, stopa do przodu, wykrok, wydech. I powrót, wdech i kolano do kolana, na chwilę opuść barki. Odkręć, dół. I zmiana strony. Prawe kolano uziemione, ręce góra. Wyciągamy lewą stopę przed siebie, ciężar ciała mocno do przodu, obniż biodra, ale lewa stopa wciśnięta w matę. Wdech. Wydech, powrót do pionu, do centrum. Lewa stopa po skosie i znów wykrok. Wydech. Powrót, wdech. I lewa stopa całkiem do boku, pięta w linii prawego kolana. Wykrok boczny, wydech. Wdech. I tą samą drogą powrót. Po skosie, wydech, wykrok. Wdech, wydech, wykrok do przodu. Wydech, powrót. I z wydechem opuść ręce, opuść kolano do kolana. Odkręć barki, klęk podparty. Wesprzyj się na dłoniach, ciężar ciała do przodu, podnosimy kolana, pies z głową w dół. Pierwszy pies praktyki. Jak masz tylko ochotę, pouginaj na zmianę nogi w kolanach, poruszaj biodrami, talią, głową i zatrzymaj. Wdech w psie, wydech w psie. I wdech, spójrz do przodu, unieś pięty. Z wydechem zegnij kolana, brzuch między uda. I wdech, przejdź albo przeskocz przód maty, wydłuż plecy, półskłon, wydech, skłon. I wdech, idziemy w górę, bierzemy ze sobą ręce nad głowę. I wydech, skłon. Wdech w półskłonie. Wydech, przejdź do deski. I zatrzymaj w desce. Wydech, ciężar ciała do przodu, pozycja kija, można opuścić kolana. Wdech, pies z głową w górę, bądź kobra. Wydech, pies z głową w dół. Zatrzymaj wdech.
Wydech. Możesz połączyć duże palce stóp z tyłu maty i prawa noga do góry, trójnogi pies. Zginamy prawą nogę w kolanie, wypychamy ten prawy kolec biodrowy, dociskamy mocniej prawą dłoń. Wdech. Z wydechem ściągnij prawe kolano do prawego łokcia, zatrzymaj chwilę, może podciągniesz kolano wyżej do pachy i opuść stopę po zewnętrznej stronie dłoni. Wejdź na opuszki palców, możesz wejść na bloczki, wydłuż plecy. I z wydechem opuść lewe kolano, wycofaj biodra do szerokiego półszpagatu, zadrzyj palce prawej stopy, podnieś podeszwę. Prawe biodro do tyłu, lewe do przodu. I teraz lewa ręka zostaje na macie, prawą unosimy do góry. Skręcony mały trójkąt, wdech. I z wydechem zginamy prawą nogę w kolanie, palce stóp troszkę na zewnątrz i sięgamy prawą ręką mocno do przodu. Rozciągamy jaszczurkę, można podnieść lewe kolano do góry. I wracamy. Lewe kolano mata, biodra w tył, mały skręcony trójkąt. Odkręć klatkę, biodra na wprost. I wydech, powtarzamy, rozciągnięta jaszczurka, lewe kolano być może góra. I jeszcze raz wydech, prawa ręka góra. I wydech, rozciągnięta jaszczurka. I unieś tułów troszkę wyżej, tym razem prawa ręka idzie za lewą, a my przekręcamy się twarzą do długiej krawędzi maty, wchodząc do skłonu w szerokim rozkroku. Przenieś ręce do przodu, tak jak do psa z głową w dół, tyle że nasze stopy są szeroko rozłączone. I wyciągnij się tutaj. Możesz dodać ruchy spiralne swojego kręgosłupa. Możesz mieć dłonie na bloczkach. I zatrzymaj. I uwaga, spójrz między dłonie, podnieś pięty, przenosząc ciężar ciała na ręce i z kontrolą, z taką uwagą i świadomością swojego ciała powolutku opuszczamy kolana i stopy mniej więcej przenosimy piętami za linię kolan. Wchodzimy sobie do pozycji żaby. Pośladki w tył w stronę pięt i kilka razy można się pokołysać przód, tył. Jeśli Twoje kolana są wrażliwe, możesz podłożyć sobie koc pod kolana. I biodra w tył, możesz zejść piętro niżej na przedramiona i zostań. Poczuj pozycję i oddychaj. Stopy flex.
I wyjdziemy z pozycji, podnieś się na dłonie. Wyjdziemy tą samą drogą. Podwiń palce stóp, silne ręce, hop, kolana góra, ciężar ciała w tył. Najpierw rozciągnięty pies z szeroko rozstawionymi stopami, a następnie podejdźmy sobie dłońmi pod barki, wydłużmy plecy i przejdźmy dłońmi do przodu maty. Prawa stopa zwraca się palcami do przodu, lewa stopa jest odłożona piętą na macie i palce zwrócone do lewego rogu maty. Też dłonie można mieć na bloczkach. Wydłużmy plecy i z wydechem skłon do prawego uda, piramida. I wdech, wydłuż plecy, unieś brzuch nad udo, zegnij prawą nogę w kolanie i wejdźmy do wojownika pierwszego. Ręce nad głowę, dłonie połączone, rozłączone. Uwaga na kolano prawej nogi, żeby nie uciekało ani do wewnątrz, ani na zewnątrz. Wdech. Z wydechem wojownik drugi. Możesz zwiększyć dystans między stopami, opuść ręce do linii barków. Wdech i wydech. I z wdechem odwróćmy pozycję trójkąta, wyprostujmy prawą nogę, prawa ręka mocno za głowę, można też zgiąć rękę w łokciu. I z wydechem zginamy prawą nogę w kolanie, obie dłonie na matę, przejście przez vinyasę, deska, chaturanga, pies z głową w górę i dół. I wdech w psie, wydech. Stopy razem, duże palce i lewa noga tym razem do góry. Otwórz biodro, zginamy lewe kolano, kolano jak najwyżej do sufitu. Dociśnij lewą dłoń, wypchnij lewy kolec biodrowy. Wdech. I z wydechem lewe kolano ściągnij do lewego łokcia, zatrzymaj chwilę. Łokieć, kolano w kontakcie z łokciem. Może podciągniesz je ciut wyżej? I opuść stopę na zewnętrznej krawędzi maty tuż przy dłoni. Opuść prawe kolano, dłonie na opuszki albo na bloczki. Wydłużmy na chwilę plecy, biodra nisko i do przodu. I z wydechem wycofajmy biodra do tyłu, szeroki półszpagat, podejdźmy dłońmi pod barki i znów plecy proste. I z wydechem na momencik skłon. I wdech, unieś brzuch, unieś tułów do góry, prawa ręka zostaje pod barkiem, lewa do sufitu, dodajemy skręt klatki piersiowej.
Bierzemy wdech. No, prawa ręka może być na bloczku, pamiętaj. I z wydechem rozciągamy jaszczurkę, zginamy lewą nogę w kolanie, palce, stopa na zewnątrz i lewą ręką sięgamy mocno do przodu. Być może podniesiesz prawe kolano. Odkręć troszkę lewy bark, wycofaj go do stawu. I wracamy. Prawe kolano mata, wycofujemy biodra, prostujemy lewą nogę, dodajemy skręt. Mały skręcony trójkąt. I wydech. Raz jeszcze nasza jaszczurka. Modyfikacja. Może tym razem podniesiesz prawe kolano, sięgniesz lewą dłonią ciut dalej. I powrót. Prawe kolano mata, wyprostuj lewą nogę. Lewa ręka góra. Szeroki półszpagat plus skręt, czyli mały skręcony trójkąt. I ostatni raz nasza jaszczura. Wdech. I z wydechem unieśmy wszyscy prawe kolano na moment. Lewa ręka idzie za prawą, za prawy nadgarstek i przekręcamy się do skłonu w szerokim rozkroku. Przekręcę się do Was. I znów wyciągamy ręce mocno do przodu. Ciężar ciała w tył, pośladki ciągną cię do tyłu, a ręce w przeciwnym kierunku. Wyciągamy się na dwie strony. I tym razem zamiast do żaby wyjdziemy do jogicznego przysiadu, do malasana. Wydłuż plecy, podejdź dłońmi pod barki i hop, dwa kroczki do wewnątrz, pięty do wewnątrz i siadamy sobie. Dłonie przy klatce piersiowej, czubek głowy wysoko. Można też unieść łokcie nad linię ud, wtedy będzie pozycja troszkę aktywniejsza. Jeszcze wdech. I z wydechem wróć dłońmi na matę, wesprzyj się na nich i podnieś biodra do góry, zwiększ dystans między stopami i lewą zwróć palcami do długiej krawędzi maty. Przenieś dłonie do przodu maty, tak żeby znalazły się po obu stronach stopy i ustaw tylną stopę. Może trzeba zwiększyć dystans, zmniejszyć dystans między stopami. Prawa będzie zwrócona do prawego rogu maty, biodra na wprost, może bloczki. Wydłuż plecy i wydech. Skłon do lewego uda, piramida.
I wdech, unieśmy się do połowy. Zginamy lewą nogę w kolanie i ręce góra. Wojownik pierwszy, Virabhadrasana 1. Dokręć troszeczkę prawe biodro, przypilnuj lewego kolana, aktywna lewa stopa, ręce w górze, wdech, wydech. I jeszcze jeden. I z wydechem wojownik drugi. Otwórz pozycję, skręć biodra do długiej krawędzi maty. Możesz zwiększyć odległość między stopami. Ręce na boki, dumna, silna pozycja. Virabhadrasana 2. Wydech. I wyprostujmy lewą nogę. Prawa dłoń idzie z tyłu na udo, lewa do góry, do sufitu i za głowę. Odwracamy trójkąt. Bierzemy wdech i z wydechem zginamy lewą nogę w kolanie, dłonie do przodu maty, przejście przez vinyasę. Deska, ciężar ciała do przodu, chaturanga kij, z głową w górę i dół. I z wdechem zroluj się do deski, opuść kolana na matę i tym razem wyciągnij prawą nogę do tyłu i skrzyżuj prawe kolano za lewym. Rozchyl stopy troszkę wyżej, troszkę szerzej w stronę zewnętrznych krawędzi maty. Niech biodra zostaną mniej więcej na wysokości kolan, a dłońmi przejdź sobie do przodu, opuszczając klatkę w dół. Modyfikacja pozycji szczeniaka. Możesz opuścić czoło. Możesz dłonie mieć na bloczkach. Jak czujesz tę pozycję za intensywnie w plecach, to wejdź sobie po prostu na przedramiona. I tutaj sięgamy mostkiem wyżej wtedy. Jak jest w porządku, ręce z przodu maty, możesz trochę zwiększyć też odległość między dłońmi. Wdychaj spokojnie. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem przenieś sobie dłonie troszkę bliżej twarzy, podnieś się na nich, podwiń palce stóp i wejdziemy do psa z głową w dół ze skrzyżowanymi nogami. Podnieś kolana tuż nad matę, odpychamy się od dłoni, ciężar ciała w tył. Kolana zgięte. Wdech.
I wydech. I znów ciężar ciała do przodu. Opuść kolana, stopy na zewnątrz i usiądź sobie między piętami. Jak jest za intensywnie, czujesz napięcie bądź w kolanach, bądź w biodrach, łapiemy bloczek, podnosimy biodra trochę wyżej, siadamy na bloczku. Jeśli nie mamy bloczka, to uwolnijcie sobie tą dolną nogę, wyprostujcie ją i niech tylko górna będzie zgięta. Plecy proste i zostajemy. Jak mamy pełen oplot, możesz sobie przenieść dłonie na pięty, na kostki i dodać jeszcze skłon do przodu. I wracamy tułowiem do pionu, biorąc wdech, przenieś sobie ręce do tyłu, odchyl się, podnieś kolana w górze i rozplatamy nogi. I wycieraczki uda jedna strona, druga. Może poczujesz też taki przyjemny masaż w pośladkach przez ten ruch. I wracamy sobie do klęku podpartego. Możesz skrzyżować nogi, możesz przerzucić nogi na jedną stronę maty. Klęk podparty. I lewa noga tym razem do góry. Weźmy wdech, poczuj pośladek. I krzyżujemy lewe kolano za prawym. Rozstawiamy sobie stopy troszkę szerzej. Biodra zostają nad kolanami. No i nasza wersja pozycji szczeniaka. Ręce do przodu maty. Może opuścisz brodę, może opuścisz czoło, a może jest za intensywnie i wejdziesz sobie po prostu na łokcie. I zostań tutaj. Powoli zaczniemy wychodzić. Podnieś głowę, wesprzyj się na dłoniach i wróć dłońmi pod barki. Podwiń palce stóp, możesz troszkę zmniejszyć dystans między stopami. Wciśnij dłonie w matę i unosimy kolana do góry, a następnie ciężar ciała w tył, do tego zmodyfikowanego psa, nogi skrzyżowane. Wdech I z wydechem wracamy. Ciężar ciała do przodu. Raz jeszcze opuszczamy takie skrzyżowane nogi w kolanach, stopy na zewnątrz. Nasza pozycja krowiego pyska. Właściwie pół pozycji, bo mamy tylko nogi zaplecione. No i pamiętaj o modyfikacji. Zawsze możesz sobie wyprostować lewą nogę, tą dolną, albo usiąść troszkę wyżej. Docelowo chcemy, żeby kolano było nad kolanem, oba kolana w jednej linii. Możesz przenieść dłonie na kostki, możesz przenieść ręce do tyłu, za pośladki albo do przodu, jak Ci wygodnie. Jeśli czujesz przestrzeń w swoim ciele, w biodrach, w plecach, możesz delikatnie pochylić się do przodu. I wdech, wracamy do pionu, przenosimy ręce do tyłu, wychodzimy z pozycji, odchylamy się, rozplatamy nogi i znów przestaw stopy na krawędzi maty i przenieś je na uda na jedną stronę, na drugą i wróć kolanami do centrum, wyprostuj i z wydechem ręce góra. Zegnij nogi w kolanach i z wydechem przenieś sobie przedramiona pod uda i opuść głowę na kolana albo między kolana. Poddychaj między łopatki do pleców. I powoli unieś wzrok, unieś głowę, rozpleć pozycję i usiądź sobie wygodnie. I z wdechem jeszcze unieśmy ręce wysoko do góry. Z wydechem zegnijmy je na kształt kaktusa. Poczuj aktywność w plecach i wyprostujmy ręce. Prawa do boku, lewa do góry. I zegnij górną rękę w łokciu. I możesz teraz napierać głową na dłoń, odchylając troszkę plecy do tyłu. Wyciągnij lewy bok. Wdech. I wydech, wracamy do centrum. I ręce góra, wdech. Wydech, kaktus. Wyprostuj. I lewa ręka do boku, prawa góra. Możesz zgiąć górną rękę w łokciu, sięgając łokciem wyżej, napierając głową na dłoń. Też nic intensywnego. Wdech i wydech. Wróć do centrum.
Bardzo Ci dziękuję za tę wspólną praktykę. Mam nadzieję, że poczułaś, poczułeś więcej przestrzeni w swoich biodrach, ale też może w tyłach nóg, w dolnej części pleców. Daj znać, jak podobała Ci się ta niezbyt długa praktyka. Życzę Ci dobrego dnia, wieczoru. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.